Wybór bożonarodzeniowego drzewka nie zawsze należy do najłatwiejszych. Zarówno choinki naturalne, jak i syntetyczne mają swoich zwolenników. Każde z tych rozwiązań ma także swoje wady i zalety. Jeśli chcesz, by drzewko było ekologiczne, a zapach lasu unosił się w domu, warto wybrać żywą choinkę. O tym, dlaczego wybrać drzewko prosto z lasu, w tym odcinku Wokół Lasu opowiedzą leśnicy z Nadleśnictwa Młynary. Zapraszamy! Jaką choinkę wybrać? Żywą czy sztuczną? To pytanie, które szczególnie w okresie przedświątecznym rozpala serca i pobudza zmysły. Dla leśników wybór jest prosty. Najlepsza choinka to ta prosto z lasu.
Pachnącą lasem i zapachem świąt choinkę możemy kupić na przykład w niektórych nadleśnictwach. Są to choinki najczęściej pochodzące z zabiegów pielęgnacyjnych, ale mogą one też pochodzić z plantacji choinkowej. Plantacje są to miejsca specjalnie założone w celu produkcji choinek. Mogą to być świerki w południowej Polsce i w górach na przykład jodły, w centralnej Polsce będą to najczęściej sosny. I w takim miejscu możemy legalnie kupić choinkę, która będzie wprowadzała w naszym domu taki świąteczny klimat i będzie wpisywała się w tradycję świąteczną. Nie wolno pod żadnym pozorem choinek w lesie wycinać samemu. Jest to kradzież, jest to też czas taki, kiedy w lesie straż leśna bardziej monitoruje nasze tereny, ponieważ możemy kupić legalnie taką choinkę i nie wyrządzać szkody w środowisku.
Zaletą żywej choinki, czyli przyniesionej takiej prosto z lasu, jest to, że pachnie lasem i przynosząc taką choinkę do domu, tworzymy wyjątkowy i niepowtarzalny charakter świąt, a przede wszystkim przyniesione drzewko świerkowe lub sosnowe do domu, gdzie jest wyższa temperatura, wydziela olejki eteryczne, no, które pozytywnie na nas wpływają, niwelują migrenowe bóle głowy, czy poprawiają nastrój, a także udrażniają górne drogi oddechowe. A przede wszystkim żywa choinka naturalna jest w stu procentach biodegradowalna, w przeciwieństwie do tej, która jest wytworzona z tworzyw sztucznych, które rozkładają się setki lat.
Naturalne choinki rosną na otwartej przestrzeni w lesie, przeważnie na przystosowanych w tym celu plantacjach. Te młode drzewka mają jeszcze jedną ważną zaletę. Niczym gąbka pochłaniają dwutlenek węgla, a przy okazji mają lepszy bilans tlenowy. Oznacza to, że produkują o wiele więcej tlenu niż ich dojrzałe koleżanki. A zastanawialiście się, dlaczego tak przyjemnie spaceruje się po lesie?
To między innymi zasługa zapachu. Drzewa iglaste wydzielają olejki eteryczne. Zatem można powiedzieć, że decydując się na choinkę prosto z lasu, dostajemy w gratisie piękny zapach i aromat, który wypełni cały dom. Dodatkowo żywe drzewko jest w stu procentach ekologiczne i odnawialne. Po świętach można je przetworzyć na nawóz organiczny. Najpopularniejszym drzewkiem świątecznym jest świerk. Na to miano zapracował sobie między innymi dostojnym wyglądem i zapachem. Przy każdym dotknięciu gałązek towarzyszy nam przyjemny, żywiczny zapach. Poza tym z łatwością można na nim powiesić wiele ozdób. Niestety świerk ma też wady. Jego igły szybko opadają, dlatego wybierając ten gatunek drzewa należy pamiętać o solidnym podlewaniu. Jeśli drzemie w nas odrobina ekstrawagancji, warto wybrać sosnę. Kto chociaż raz się na nią zdecydował, wie, że jej intensywnego zapachu nie da się niczym zastąpić. Jeśli w domu są małe dzieci i nie chcemy, by skaleczyły się igłami, można wybrać jodłę. Najczęściej spotykamy odmianę kaukaską. Długo utrzymuje igłę, jednak nie pachnie tak intensywnie jak sosna czy świerk. A skąd wzięła się tradycja przynoszenia iglastego drzewka do domu?
Tradycja ta powstała w szesnastym wieku w Alzacji i przywędrowała do nas na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku i początkowo spotykana była tylko w miastach, potem z czasem dotarła również do wsi. E, takie drzewko choinkowe, tradycja pochodząca z Niemiec, wyparła nasze tradycje, które były dotychczas uznawane, czyli tradycje jemioły, żłóbka, e, lub podłaźniczki. Co to jest podłaźniczka? Podłaźniczka jest to ucięty czubek choinki zawieszony do góry nogami nad stołem wigilijnym, przyozdobiony jabłkiem, orzechami, e, ozdobami z papieru i bibuły i miał on przynosić szczęście i dobrobyt dla, e, całego domostwa. Jeśli chodzi o samą choinkę i jej symbolikę, to, e, jest ona symbolem odrodzenia się, e, i życia, a zielony kolor naszego choinkowego drzewka to jest kolor nadziei i narodzin.
Dawniej bardzo żywy był zwyczaj przynoszenia drzewka bożonarodzeniowego tuż przed świętami przez gospodarza domu z lasu. Za las uważano inny świat i gospodarz, przynosząc takie drzewko bożonarodzeniowe przed świętami do domu, choinkę, myślał, że zapewni sobie w przyszłym nowym roku pomyślność i szczęście. No teraz oczywiście wiemy, że jest to nielegalne, a po takie drzewko bożonarodzeniowe udajemy się do nadleśnictwa lub na plantację choinkową.
Jemioła stała się symbolem świąt przez swoje starodawne znaczenie kulturowe oraz przez skojarzenia ze świętością, wiecznością i potęgą życia, która łączy się z symboliką narodzin Chrystusa. Jemioła pospolita to ciepłolubny pasożyt zasiedlający niektóre gatunki drzew. Energię produkuje samodzielnie w procesie fotosyntezy, lecz wodę i składniki odżywcze niezbędne do tego procesu pobiera z drzewa, w które najpierw wrasta ssawkami, następnie korzeniami. Pojedyncze osobniki nie są szkodliwe, ale ich nadmierna liczba osłabia drzewa i doprowadza do ich zamierania. Rozprzestrzenianiu jemioły służy zmieniający się klimat, obecność ptaków, które przenoszą jej nasiona oraz brak naturalnego wroga, który ograniczyłby jej liczebność. Występując masowo, stanowi zagrożenie dla polskich lasów. Jodła pospolita najczęściej występuje w górach i na południu Polski. Jest jedynym drzewem iglastym, które nie posiada przewodów żywicznych, a co za tym idzie, nie wydziela żywicy i olejków eterycznych. Zatem pozyskiwany z jodeł olejek eteryczny, wykorzystywany w przemyśle farmaceutycznym oraz kosmetycznym, pochodzi z liści, czyli igieł oraz szyszek, które są zbierane zanim dojrzeją. Dojrzałe szyszki jodły rozpadają się na gałęzi, uwalniając nasiona. Dlatego pod koroną jodeł nie znajdziemy szyszek, a jedynie łuski nasienne i nasionka.